Siema wszystkim. Tu Dadson. Nie wiem, czy jeszcze mnie pamiętacie. Kiedyś coś nagrywaliśmy i graliśmy razem z wami. Długa była przerwa, mamy dwa tysiące dwudziesty drugi grudzień, niedługo nowy rok i chyba będziemy wracać powoli na ten kanał. Tak, wiem, już to chyba dziesiąty powrót, dwudziesty, trzydziesty, ale kiedyś trzeba się wziąć w garść i no wrócić z nowymi pomysłami, nowymi projektami. Zobaczycie, albo nie zobaczycie, nie, raczej zobaczycie, bo to już taki czas na to, żeby wrócić. To dziwnie się do was gada, ponieważ dawno nie, się nie widzieliśmy. Nie było live'ów, nie było filmików. Na kanale Aurelia teraz jakieś tam wrzuciłem stare filmy odnośnie Lego Harry Potter. Na Grucha X D też coś nowego pojawi. Dzisiaj wam chcę życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku i wesołych świąt, zdrowia, szczęścia i co sobie tam zażyczycie. Hmm. <laughs> Chyba tyle, nie? Widzimy się niedługo. W nowym roku. Na pewno jeszcze nie w tym, ale w nowym roku się będziemy widzieć na początku. Mam nadzieję. A, jestem dzisiaj Mikołajem. Jak chcecie, to możecie pisać, co u was, jakie chcecie prezenty, co chcecie dostać, w co gracie. Piszcie jak najwięcej komentarzy, odpowiem na każdy. Hello.